Jeje! I nasz kwadratowy przyjaciel, Panzerkampfwagen 6 Tiger. Wiele ludzi psioczy na ten czołg, a według mnie jest jedna z lepszych siódemek. Czemu? Celne działo i w sumie to jest jego główny atut, bo innych raczej nie ma. Ale odbija więcej od AMX-a. Nie wiem czemu, ale odbija więcej. Pierwsze miejsce, jeżeli chodzi o punkty życia, ostatnie, jeżeli chodzi o prędkość, czwarte prędkość obrotu, opancerzenie niestety prawie najsłabsze oprócz AMX-a, zasięg widzenia na drugim miejscu, penetracja na drugim i pierwsze, jeżeli chodzi o celność. Czyli wszystkie najlepsze statystyki, jeżeli chodzi o bycie snajperem. Penetracja na dalekich odległościach i celność. To się liczy. Okej, to zapraszam do fajnej bitwy, którą miałem dzisiaj na Tigerze. Yeah. Yeah. Nasz kwadraciak, trzecie miejsce. Niech pokaże, że na coś go stać. Mamma mia, here I go again. No i myślałem, że ja podchwyciłem tekst. Nikt niestety nie chciał śpiewać dalej. Chociaż sam nie wiem, jak ten tekst <laughs> dalej leci. Tiger na Ensku, bitwa Encounter. Zobaczymy, czy zasługuje na miano lepszego snajpera od AMX-a. Chyba tak, chyba tak. To działo jest niestety celniejsze. Czy tfu, stety. Bo inaczej to Tiger <laughs> byłby takim dziadostwem, że nikt by tego nie ruszył. Pałeczka. Uuu. Nie chcesz zmienić miejsca? Nie, to nie. My sobie postrzelamy. Oj, troszkę ich się tu dużo zrobiło. Tak mi się przynajmniej wydaje. Cała polana. Na szczęście nasi jadą w miasto. Coś tam będą zdziałać. M18. Hello. Fuck. Pudełeczko. Tiger! O, wieża, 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 wieża. Yeah. No my coś tu nawet odbijamy. Strzelaj, strzelaj w dziada! Wow, za 300. Takie hity się zdarzają rzadko. A my też ciągle pod odstrzałem. O, Tiger. Zabij go, zabij, zabij, zabij! Nie, M10, jadę po ciebie. Eee.
Are you fucking kidding me? Jeden życie? No okej, dobra. Przynajmniej nas nie widzi i nie ukarze za to, że nie skończyliśmy go jednym podejściem. Co tu mamy? Wow, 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 wow. Bez jaj. Bez takiej strzelaniny, proszę. Co tu jest? T29? Nie? Fałeczka? O, M10 oberwało. Jej. 320 metrów. Bez problemu to działo się fajnie zbiera. Fałka. Pożałujesz tego. O. Fuck, wszyscy się schowali. Dobre rozwiązanie, nikt się nie chce tłuc z Tigerem na dalekie odległości. No i to nigdy nikomu nie wyjdzie na zdrowie. Bo niestety nie mamy jeszcze tak dobrej załogi, żeby poprawiać celność. A to działa, no chyba że z AMX są na tyle dobre, żeby walczyć. Mieć szansę z Tigerem. No proszę, coś się chłopie przeliczył, a my tu mamy jeszcze wsparcie. Ha ha ha. Mua ha ha. Jedziemy po Isa. Wbrew pozorom to jest mobilny czołg. Tego powinien dostać tyle więcej punktów za mobilność. O, hello. Ło. Tak mi przykro. So sad. Pałeczka? Hello. Yeah. <laughs> Oj, to jest też genialne. Naprawdę genialne jest zatrolowanie. No ma 7,25 chyba przeładowanie na tym dziale. Także bez problemu można się zabawić. Ała! Z czego ty, chłopie, strzelasz? Z HE? Już mi jakieś 100 życia odebrało. Tak mi przykro. Niestety przeładowujesz wolniej. Ha ha ha. Yeah. Tiger? A, tfu, przecież to my Tigerem jedziemy. ALL. Hello. Wejdzie? Musi wejść, to jest celne działo. Czołg klątwa został na końcu. Tak przykro, tak mi przykro. Dacie mi Top Guna? Pewnie nie. Szkoda.
Ja to zawsze daję, jak już ktoś ma 5 fragów, to niech bierze. Znaczy, że i tak coś zrobił dla drużyny. O, 1650 expa, fajna bitwa. Snajper dla nas. Myślę, że przejdziemy do kolejnego czołgu. Yeah. Yeah. Dochodzimy do dwóch najlepszych czołgów siódmego tieru. Jak dla mnie najbardziej uniwersalnych, naprawdę najlepszych, które odbiegają od reszty. No, że tak powiem, są bezkonkurencyjne. Ostatnio nagrywałem poradnik do T29. Od tego czasu grałem w sumie odrobinę. Chciałem też wbić Ace Tankera i udało mi się wbić jeszcze 5 snajperów i ile? 7 Steel Walli i 3 Top Guny od czasu nagrywania. Więc pomyślcie sobie, to jest potęga. Jeżeli chodzi o statystyki. Pierwsze miejsce, jeżeli chodzi o prędkość. Jeżeli chodzi o punkty życia, to jest miejsce, które czwarte? O, chyba tak. Ludzie, nie przygotowałem sobie tego. <laughs> Trzecie, jeżeli chodzi o prędkość obrotu. Pancerz nawet lepszy od Tigera. I pancerz wieży jest na pierwszym miejscu, to się liczy. Zasięg widzenia też jest na pierwszym miejscu. Penetracja na trzecim. Średni damage na drugim. Celność na trzecim miejscu. Albo na czwartym. Na czwartym. Także, tak jak widzicie, najlepszy, jeżeli chodzi o szybkość, pancerz, zasięg widzenia i super działo. To czyni go naprawdę królem siódemek. Gdyby nie Tiger P, powiedziałbym, że to najlepsza siódemka, jaka istnieje. A oto bitwa na dowód tego, co mówiłem.
Yeah.
Yeah. T29 w bitwie na Ace Tankera, czyli na oznakę mistrzostwą. Mistrzowską. Lalalala. Zapraszam do oglądania. Będzie dosyć epickie. T29, jako że możemy bawić się full down. Jeżeli uda nam się zjechać na dół, to jest sukces. Jak jesteśmy na dole, to znaczy, że jesteśmy <coughs> nie do ruszenia, ale to tylko jeżeli jesteśmy na czele tabelki. To jest w sumie fajna taktyka. A jeżeli tu nie ma zbyt dużo Zbyt dużo sił wroga. Mamy spota, który odwraca uwagę, także w ogóle czujemy się bezpieczni. T25. Hello. 283. O, wiesz co, jak mogłeś? Jak mogłeś? Tiger P? Ała. Spokojnie, damy sobie radę. KW3. Oj, znowu przyspieszam w złym momencie. No nic, no nic. Tun, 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 tun. A patrzcie, jak się wszyscy <laughs> boją wyjechać nagle. O, pudło. Jack Panther? Ojej. Ten pancerz pod tym kątem czasami jest taki właśnie. Może sprawić nam niespodziankę. Niemiłą. KW3? Aaaa! Chłopie, no co ty liczysz, naprawdę? Haha. Uuu. To się zmiotło, chłopie. Jagoda. Dobra, przyspieszymy trochę ten podjazd. To jest dosyć nudne. O, fałeczka, fałeczka, fałeczka. Hello. Kochanie. Nie tak ostro. 400. Pudełeczko. Ding, ding, ding. To jest to, co kocham w tym czołgu. I bum. I bum, i bum, i bum, i bum, i bum. No, kończymy formalności. Yeah. Pięknie. KW1. Awkujemy, dostajemy za to naganę. Akurat wzmocnienie działa musiało wpaść, no. Uuu, no proszę. Obudziliśmy go. 277. KW3 się podłącza do ataku. Chłopie, skąd ty się wziął? Uuu. Jagoda nie będzie nas lubić za to. KW1, nie dojdziemy do niego chyba. Nie. Co my tu mamy? S35 ma dobre działo, więc szybko go trzeba wyeliminować. Like a boss. Jack Panther. O, dolna płyta. Ho, ho! Odbija się. Bitch please. Ho, ho.
PZ. Chodź, chodź, chodź. A myślę, że ja celuję w Jagodę. Nie ma tak łatwo. Haha. Nie ma, nie ma. Checkpointer. Checkpointer. KW1. Ała! Nagle coś mi się namnożyło tych fragów. No nic. Bo zobaczymy później, jak to dokładnie wyglądało. Ale to nie dorwiemy. Tiger P. Uuu. I proszę Państwa, jedziemy po Top Guna. Czy nam się uda? Czy nam się uda? I epickie zwolnienie. Fire in the hole. <laughs> Yeah. 6 killi. Tylko dlatego, że pojechaliśmy tam dołem. 2184 expa, to też się namęczyłem. Miałem dużo bitew, takich po 5 killi, 6, ale bez oznaki mistrzowskiej. Że 6 zniszczonych, 3 uszkodzonych, KW3 w tym i wykryty Tiger P. Steel Wall, Top Gun i Sniper. Także <laughs> no, nie znalazłem jeszcze lepszej bitwy od tego na to, żeby znaleźć potwierdzenie, że T29 to jednak potęga wśród siódemek ciężkich. Okej, przejdźmy do ostatniej pozycji. Yeah. Yeah. Tak by wynikało najlepsza wyglądająca w statystykach siódemka ciężka siódmego poziomu. I powiem wam szczerze, nie musiałem długo grać, żeby nagrać kolejną bitwę. Jest to czołg najbardziej uniwersalny i genialny. Jedyny problem, jaki ma, to tego, że taki, że nie może opuszczać swojego działa. Najwięcej punktów życia, najszybszy speed limit. Trochę słaba prędkość obrotu. Opancerzenie przód jest genialny. Dziewiątki się od tego mogą odbić. Pancerz na wieży miejsce trzecie. Tak? O tak. Czyli opancerzenie jest genialne. Zasięg widzenia na drugim miejscu, penetracja na drugim miejscu. Średni damage najsłabszy, ale celność najlepsza. Mamy świetne statystyki, to co mamy w Tigerze mamy działo.
Plus opancerzenie i mobilność, to daje nam wszystko, co byśmy chcieli. Jak dla mnie nie ma lepszej siódemki, bardziej uniwersalnej siódemki, bo T29 potrzebuje jednak terenu do tego, żeby się schować. I na Himmelsdorfie nie będzie tak sprawny jak Tiger P na wszystkich mapach. Także nie pozostaje mi nic innego, jak zaprosić Was na bitwę. Ja po tym filmiku sprzedaję wszystkie siódemki i zajmę się chyba teraz niszczycielami czwórkami. Okej, to przejdźmy do bitwy.
Yeah.
Yeah! Tiger P na samym końcu, czyli najbardziej uniwersalna siódemka. Jak dla mnie nie ma lepszej, bez względu na ukształtowanie terenu. No okej, tutaj dosyć dużo widzę pojechało, także my możemy pojechać flankować. Możemy sobie posnajpić z innego kątu. Z innego miejsca. A to my sobie pojedziemy przez sam środeczek. Jeje, czemu nie? Tu, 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 tu. Coś mi się chyba silnik wyłączył, albo mam... Nie wiem. Jakieś ekologiczne spaliny. <laughs> A czasami się tak dzieje, że nie ładuje się dźwięk silnika. No trudno. Może ma system start-stop. Teraz to takie modne w końcu. Uuu, wow. Jak zwykle przyspieszam w nieodpowiednim momencie. Tiger. Nie przebiłeś się? Oj, przykro mi. Ała. O. O, teraz już się zaczęło robić poważnie. Ding. Tum, tu, tu, tum. Tum, tum, tum. Tu, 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 tu. Tum, tum, tum. Ding? No przecież, że ding. Jak na wojnie, artyleria, czołgi, wszystko naraz, co tu się by nie działo. A my jak samotny wilk, Chuck Norris, weźmiemy wszystko na swoją klatę i zniszczymy wszystko na swojej drodze. Kapują bazę? Tfu, żaden problem. Dodamy tylko troszkę na szybkości. Tu, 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 Dojeżdżamy majestatycznie na miejsce. O, Su-5. Dobra, nie czas teraz na strzelanie w artylerię Charlie. Weź tutaj jakiś reset bazy albo coś. Sztuk. Hello. No chłopcze, to by było na tyle skapowania. M5. Oj, to będzie ważny strzał. Mogłem w sumie zamienić na HE, ale to... I czy wejdzie? Wow, wow, ledwo. Dobrze, teraz możemy sobie walczyć na spokojnie. Został pełen Tiger, osłaniany przez artylerię i M5. Wyjeżdżasz? Prosto pod nasze działo. Jej, yeah. Tiger? Wjeżdża. Czy ty chcesz z nami walczyć? Chcesz, nie masz takiego wyboru. Uuu, ding, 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 ding. <laughs> Ludzie, strzelajcie mu w wieżę. Ja teraz siódemkami nie będę grał, więc to już mi tam wszystko jedno, czy będziecie wiedzieć, czy nie. Ale lepiej, żebyście strzelali właśnie w to. Widzicie, ile strzałów mogło być penetracyjnych, a wszyscy strzelają w kadłub i jest ding, ding, ding. Czasami też nie można przycelować, ale przy niemieckich działach, no to proszę, to nie trafić to już jest... No, wstyd. 1800 expa, 53 tysiące kredytów zniszczonych, 5 czołgów, tylko 5, ale za to co mamy? Steel Wall, Sniper i Defender. 17 otrzymanych, także dla mnie świetna bitwa, to była, nie wiem, chyba jedna z pierwszych dwóch, jakie wszedłem, to od razu taką miałem. To jest Król Siódemek Ciężkich. Ja dziękuję za oglądanie, dzięki za cierpliwość i zapraszam już w tym tygodniu, bo już w sumie jest poniedziałek, 4 rano. To zapraszam na niszczyciele czwartego poziomu. Yeah!